Ok. Przedstawiam wam klimatyzator domowej roboty. Tak. Po pierwsze, mamy z tyłu wiatrak, który po prostu jest w jednej komorze. Tak zwana komora podania tego powietrza, które chcemy schłodzić. Druga to jest komora, gdzie mamy w środku butelki. Nie chcę tego odsłaniać, bo to szkoda. Ale musimy mieć przede wszystkim taką kratownicę, która nie pozwoli na to, żeby szybko wydmuchać to powietrze, tak? No i dobra, no i robimy to z zwykłego styropianu, kleimy, pianujemy. No i powstaje taki domowy klimatyzator. No nie wiem, no. Moim zdaniem wiatrak zimniutki też ma chłodzenie. Pamiętajcie o tym, żeby był skraplacz, który musi znajdować się tam z przodu. A wszystko kleimy z takiego zwykłego styropianu. Pianeczka, styropianek, wcinanie i jazdeczka.